Biskupski Sylwester, bezdomny, mieszkający kiedyś na ulicy Widawskiej 110, obecnie bez meldunku, bez jakichkolwiek kwalifikacji do życia, można powiedzieć.
Ja i moi bliscy jesteśmy bezdomni w związku z budową drogi ekspresowej S8, potwierdza Marek Biskupski z Sieradza. Ich dom został już wyburzony, a odszkodowania rodzina nadal nie dostała.
Teraz jesteśmy ludźmi bezdomnymi, nawet korespondencję. Nie wiemy, na jakie adresy, bo nie mamy stałego miejsca. U siostry zazwyczaj, mama, staruszka u siostry. No jest tak, jak jest. Przepraszam, trudno mi mówić nawet o takiej sytuacji. Ja nigdy nie przypuszczałem, że dożyję takich czasów.
Marek Biskupski 5 lat temu skończył budowę domu przy ulicy Widawskiej w Sieradzu. Zamówił plany zagospodarowania terenu, nasadzeń drzew i krzewów. Chciał otworzyć gospodarstwo agroturystyczne. Wszystko układało się po jego myśli. Do grudnia ubiegłego roku, kiedy dowiedział się, że przez jego posesję będzie przebiegała droga ekspresowa S8.
Ja, proszę Państwa, jeżdżę po Polsce, wiedziałem, że drogi są potrzebne. Godziłem się na to, ale nie wiedziałem, że w ten sposób zostanę potraktowany.
Siostrzeniec pana Marka, Sylwester Biskupski, z ogromnym żalem patrzy na to, co zostało z gospodarstwa. Sam zamierzał wybudować dom po drugiej stronie drogi, ale nie dostał pozwolenia. Dlatego zaangażował się w rozwijanie gospodarstwa wujka.
Ja może jestem troszeczkę bardziej rozgoryczony, bo ja zaczynałem tutaj na tej działce, można powiedzieć, tu nie było nic. Było zwykłe pole. Ten cały nakład tutaj, co jest, są pieniądze mojego wujka, które on kładł, a ja tutaj pracowałem. Łącznie z tą budową domu, sadzeniem drzew, krzewów.
Teraz nie zostało z tego nic oprócz kupy gruzu. Dom został zburzony, drzewa wycięte. Jednak obaj mężczyźni zgodzili się, że trzeba coś poświęcić, bo wszyscy potrzebują dobrych dróg. Pogodzili się z tym, że rzeczoznawca nie uwzględnił w wycenie gołębnika czy murowanego grilla, choć były trwale związane z podłożem. Pominięty został również wykopany przez biskupskich staw.
A rzeczoznawca twierdzi, że nie, bo to jest policzone jako grunty rolne. Ale dlaczego grunty rolne, jeżeli my włożyliśmy nakład, żeby to wykopać, zagospodarować? A on twierdzi, że no bo to jest w gruntach rolnych i w ogóle. No to pytamy się, no to niech nam wykopie taki staw za te pieniądze i w ogóle. No to on umywa ręce.
Mimo wszystkich tych wątpliwości biskupscy zgodzili się nawet na to, że rzeczoznawca wycenił metr kwadratowy gruntu rolnego na 30 groszy. Chcieli odebrać pieniądze i kupić inne gospodarstwo. Wyprowadzili się, ale odszkodowania nie dostali.
Obiecali mi najpierw odszkodowanie w marcu, w kwietniu, w maju. Jest koniec maja, 31 maja. Dzwoniąc do Urzędu Wojewódzkiego w Łodzi, dowiaduję się, że znowu przesuwają termin.
Mam zapytanie, dokąd będą przesuwać te terminy? Tu ważą się ludzkie losy, być lub nie być.
To jest takie traktowanie człowieka, no można powiedzieć, jak przedtem Amerykanie traktowali Indian. Wykupywali ich za korale, wyganiali ich z własnych ziem, żeby zagarnąć. Tak teraz właśnie państwo polskie, prezydent dążą właśnie do tego samego. Wyrzucają ludzi na bruk.
Sprawa się przeciąga, ponieważ Urząd Wojewódzki w Łodzi odwołał się od opinii rzeczoznawcy. Uznał, że stawka za grunty rolne w całym powiecie sieradzkim jest zbyt niska, dlatego wypłata odszkodowań została wstrzymana.
Dostarczamy rzeczoznawcy majątkowemu w tej chwili informacji, które w naszej ocenie pozwoliłyby mu zweryfikować tą swoją wycenę, która została nam przekazana.
Rzeczoznawca może jednak nie zgodzić się na zmianę operatu szacunkowego. Wówczas Urząd Wojewódzki rozważy oddanie sprawy do Komisji Arbitrażowej Polskiej Federacji Stowarzyszeń Rzeczoznawców Majątkowych. Dla Marka Biskupskiego to oznacza kolejną zwłokę.
Na informację od rzeczoznawcy majątkowego chcemy poczekać do końca przyszłego tygodnia. No i po tym terminie rozstrzygnie się, czy idziemy w kierunku tego postępowania przed komisją arbitrażową, czy też rzeczoznawca zdecyduje się zweryfikować swoje operaty szacunkowe. Myślę, że te 2 tygodnie jeszcze można poczekać.
Jeżeli urząd wojewódzki czy rzeczoznawca zmieni na wyższą, po prostu mi zwrócą, a ja mam już pieniądze i mogę coś robić.
Dyrektor Klimczak zapewnia, że jeśli sprawa trafi do komisji arbitrażowej, zostanie tam rozpatrzona w pierwszej kolejności. Cały proces ma się zakończyć w przeciągu miesiąca.